W Zamku Tarnowskich odbył się wernisaż niezwykłej wystawy pod tytułem Bangladesz. W ramach ekspozycji można podziwiać fotografie wykonane przez dwóch mistrzów w swojej dziedzinie, Jana Skwarę oraz Bogdana Myśliwca. To kolejna egzotyczna wyprawa zaprzyjaźnionych fotografów, którzy postanowili podzielić się efektami swojej pracy z mieszkańcami Tarnobrzega. Wystawę w Tarnobrzeskim Muzeum można podziwiać do 2 lipca. Wystawa pokazuje bez cenzury jeden z najbiedniejszych krajów na świecie oraz codzienne życie jego mieszkańców. Na wystawie zaprezentowano jedynie niewielki ułamek wszystkich wykonanych zdjęć. Fotografie są czarno-białe, co także nadaje wystawie unikalnego charakteru. Jak podkreślają sami autorzy, pobyt w Azji był dla nich niezwykłym doświadczeniem i spełnieniem kolejnego marzenia.
Pomysł był taki, że ten Bangladesz był w naszej głowie od wielu lat. My z Bogdanem jesteśmy wielkimi miłośnikami Indii i byliśmy tam wiele razy i często spotykaliśmy się z takim poglądem, że Bangladesz to są takie Indie 50 lat temu, więc chcieliśmy zobaczyć, jak jeszcze bardziej można być indyjskim niż w Indiach. I kiedy tylko nadarzyła się okazja, że mieliśmy trochę czasu, to pojechaliśmy do Bangladeszu. Byliśmy tam w grudniu zeszłego roku, spędziliśmy 2 tygodnie intensywnie, całymi dniami na nogach, fotografując i dokumentując ten kraj.
Zaskoczyło nas przede wszystkim duża ilość pyłu, smog olbrzymi, na ulicach korki. W Dace, bo Dhaka liczy około 20 milionów ludności. Bardzo się ciężko poruszać, jest niesamowita ilość riksz, także w komunikacji jest dość trudno, też dużo takich niedokończonych inwestycji różnych drogowych, jak widać, budynków niedokończonych. I taki jakby cały czas był w budowie, ale to wszystko jakby stało.
Nim licznie zgromadzeni mieszkańcy oraz zaproszeni goście z innych miast podziwiali zdjęcia, Jan Skwara i Bogdan Myśliwiec postanowili przedstawić najważniejsze informacje o Bangladeszu. Wszystko po to, by łatwiej można było interpretować zdjęcia i zrozumieć zawarty w nich przekaz. W trakcie krótkiego wykładu zaprezentowano także kolorowe fotografie z pobytu w Bangladeszu.
Zaczynaliśmy w Dhace, czyli w stolicy, później promem popłynęliśmy do Barisal, to jest taka portowa, czy taka na wybrzeżu, na rozlewiskach, taka miejscowość. Stamtąd przenieśliśmy się do Chittagong, czyli miejsca, gdzie są największe stocznie, gdzie rozbiera się statki. Pojechaliśmy też w góry i w tereny takie jeziorowe. Także troszkę tego kraju zwiedziliśmy. Kraj nie jest duży, bo on jest 2 razy mniejszy niż Polska, no ale wiadomo, że jeszcze wiele rzeczy tam jest do odkrycia. No myślę, że ten chaos jest takim czymś, co jest najbardziej uderzające, że tego wszystkiego jest tam tak dużo. No, proszę sobie wyobrazić, że gęstość ludności w Dace jest ponad 100 razy większa niż w Tarnobrzegu. Także sobie można przeliczyć w jakieś miejsce, ile jest ludzi, a ile będzie 100 razy więcej. Także ten hałas, ten ruch, to wszystko jest takie dla nas niezorganizowane, ale w jakiś sposób to działa.
Zdjęcia są pełne kontrastów i dla ludzi żyjących w Polsce mogą być nawet szokujące. Autorzy fotografii dotarli do wielu ciekawych miejsc, które nie znajdują się na standardowych szlakach turystycznych. Większość ludzi żyje tam w biedzie, zarabiając zaledwie po kilka dolarów dziennie. Dość powiedzieć, że w kraju dwa razy mniejszym jak Polska żyje prawie 170 milionów ludzi.
No przede wszystkim jest to kraj muzułmański, ponad 80% mieszkańców to są muzułmanie. Natomiast też taki, nie taki jak znamy z obiegowych opinii, bo ci ludzie są bardzo sympatyczni i to, co nas uderzyło, to właśnie to, że nam się ciężko fotografowało, ale nie dlatego, że ludzie nie chcieli być fotografowani, tylko dlatego, że chcieli. A my jako reporterzy raczej wolimy zobaczyć jakąś sytuację i po prostu ją sfotografować tak jak wygląda. A tu nagle wszyscy zaczynają pozować. Więc to było z jednej strony bardzo, bardzo miłe, bo też byliśmy zapraszani na herbatę, po prostu ludzie chcieli z nami trochę porozmawiać, więc to było fajne, ale to też miało swoje wyzwania.
Poza ucztą duchową była także uczta dla ciała. Można było bowiem skosztować orientalnej przekąski. Na wszystkich uczestników wernisażu czekały samosy, czyli swego rodzaju azjatyckie pierogi oraz kieliszek dobrego wina. Jan Skwara i Bogdan Myśliwiec zdobyli nowe doświadczenia i mimo pewnych obaw zabrali z Bangladeszu wiele dobrych wspomnień.
My jesteśmy dokumentalistami, jakby to robimy fotografię uliczną, street photo i przede wszystkim tymśmy się zajmowali. Zrobiliśmy kilka tysięcy zdjęć, na tej wystawie jest tylko pokazanych 50 zdjęć. Bardzo ciekawa jest ulica w Bangladeszu, dlatego że porównaliśmy to do Indii, bo z Indii byliśmy kilka tygodni i o wiele ciekawsza ta ulica jest, bo się więcej dzieje, dlatego że jakby tam trochę się świat jakby cofnął do tyłu z tego względu, że tak jak patrzymy na ulicę, na te autobusy, tak Polska wyglądała w latach 60. Bardzo uprzejmi ludzie. No tutaj byliśmy zaskoczeni naprawdę mile, bo byliśmy tam pierwszy raz u takich znajomych, byliśmy poczęstowali obiadem, dostaliśmy prezenty, co było bardzo miłe. Także uważamy, że ludzie są znakomici.